To nie jest projekt, jak niektórzy mówią, pisowski. To jest projekt, który był z analiz przygotowywany od lat 80. Od lat 80. była wśród ekspertów od ruchu transportu świadomość, że Polska będzie potrzebowała nowego lotniska. No i to nie jest żadna wiedza związana, nie wiem, na poziomie zdobywania kosmosu. Wystarczy obserwować inne państwa podobnej wielkości położone na naszym kontynencie. No i one pobudowały te lotniska po prostu. I my potrzebujemy tego samego, żebyśmy się rozwijali jako kraj, jako społeczeństwo. I teraz przychodzi jakiś polityk typu Trzaskowskiego, który jest przez media przedstawiany jako Europejczyk i on nam mówi, że lotnisko w Modlinie będzie, proszę państwa, robić konkurencję Niemcom. Ja nie wiem, czy on jest tak głupi, czy on tak bardzo nie szanuje inteligencji tych, którzy go słuchają. Kto z państwa był na lotnisku w Modlinie i gdzieś leciał za granicę? No to całkiem sporo z nas. Potwierdzicie państwo, to wygląda tak, jak opisałem, małe lotniska. Wyasfaltowany pas startowy i mały budynek, mała hala, w której kolejka się musi 5 razy zawinąć, jak odlatuje stamtąd więcej niż jeden lot na dzień, żeby się tam pomieścić. To nie jest w ogóle cokolwiek, co ma wspólnego z lotniskiem międzynarodowym. Gdyby tam miało powstać coś, co by wyglądało jak lotnisko międzynarodowe, trzeba by tam zrobić dokładnie tej samej skali inwestycje, co w tym Baranowie. A to, że wybrali Baranów, to nie wynika z tego, że nie wiem, ktoś tam grunty kupił i chciał na tym zrobić biznes, tylko wynika z analizy geograficznej sieci transportowej naszego kraju. Jak można tego nie widzieć? A ci dyletanci zapowiedzieli, że będą robić analizy. Minęło już ponad 3 miesiące i oni nie potrafią nie to, że przedstawić swojej własnej analizy, która byłaby przekonująca. Oni przez 3 miesiące nie potrafią prawidłowo rozpisać przetargu na te audyty. Wiecie państwo, ci audytorzy są ciągle niewyłonieni. Został drugi konkurs z rzędu unieważniony. Popatrzcie państwo, czym to wróży, jeżeli chodzi o jakość rządzenia i jakość robienia inwestycji infrastrukturalnych w Polsce. To jest prawdziwa katastrofa i przed tą katastrofą Polaków trzeba bronić. Przed tą niekompetencją, przed tym kłamstwem, przed tą hipokryzją i być może po prostu zwyczajną ludzką głupotą, która cechuje część samorządowców i zdradą, i być może zdradą. Ja nie chcę stawiać zbyt daleko idących tez, ale też, żeby było jasne. Tak, pan to mówi, tak. Natomiast ja powiem tak, ja tego nie wykluczam. Ja nie mam żadnej wiedzy, że któryś z polityków obecnego rządu jest, że tak powiem, sterowany przez Niemców. Ale ja też tego nie wykluczam. Bo ciężko jest czasem naprawdę wytłumaczyć to, co oni robią w racjonalny sposób. Ja na przykład nie uważam, że Tusk jest głupim człowiekiem, niezdolnym do złożonego rozumowania. On jest inteligentny. Trzaskowski, mam wątpliwości, tak? <laughs> Ale Tusk...
Ale Tusk wydaje się być inteligentnym człowiekiem. Ja nie wierzę, że Tusk nie zna argumentów swojego własnego ministra Grabarczyka, który te rzeczy już przy poprzednim rządzie Tuska tłumaczył, tak? On oczywiście cynicznie wykorzystuje to, co zrobili pisowcy, czyli że ten projekt przedstawili jako swój pisowski, wystawili mu piłeczkę i on tą piłeczkę przyjął i, prawda, odbija. Natomiast co jest za kulisami, on musi chyba wiedzieć. No i jeżeli ktoś wierzy w jakiś duoport, triport, quadroport, proszę państwa, kto z was podróżował gdzieś za granicę i przesiadał się międzynarodowo w ten sposób, że ląduje na jednym lotnisku, później wsiada w jakiś pociąg, jedzie kilkadziesiąt albo 100 kilometrów dalej, tam się przesiada na inne lotnisko i leci na inny lot. Kto się tak przesiadał? O, jednak dwie osoby. W jakim mieście, w jakim kraju? Pan z tyłu? W Stanach Zjednoczonych. Okej, tu? We Francji. Okej. Ja podróżowałem wielokrotnie i powiem szczerze, każda przesiadka była w ramach tego samego lotniska. I moim zdaniem wygoda dominuje. Jeżeli oni zrobią to w ten sposób, że będą sugerować ludziom, że mają się przesiadać latając z jednego lotniska na drugie, jeżdżąc pociągiem, a kto z nas jeszcze wierzy, że oni zrobią sprawną komunikację między dwoma czy trzema lotniskami? Proszę państwa, przecież oni nie są w stanie zrobić sprawnej komunikacji w ramach aglomeracji warszawskiej, a połączyć port Fryderyka Chopina, Modlin, rozbudować to wszystko. Ja w to totalnie nie wierzę. Ale spotkamy się za 10 lat i podsumujemy, kto miał rację, Trzaskowski czy my. To są rzeczy, które muszą być powiedziane, muszą być wspomniane. Przepraszam, może troszeczkę przekroczyłem zaplanowany czas wystąpienia, ale to jest ostatnie wystąpienie w tej kampanii wyborczej. Te kwestie infrastrukturalne, na nie często nie ma czasu, one wydają się skomplikowane, natomiast one nie są tak skomplikowane, jak nam to czasem przedstawiają politycy czy media. Analizy zostały wykonane, duże pieniądze zostały wydane na to wszystko. Mogę Państwu poświadczyć, ja nie mówię, że wszystkie pieniądze zostały wydane celowo, bo tego nie wiem. Nie pracowałem w tej spółce, która miała budować CPK, ale wiem, że zostali zatrudnieni fachowcy wysokiej klasy i obecny rząd w tej chwili zniechęca ich do tego, żeby dalej pracowali dla państwa polskiego i dla polskiego społeczeństwa. To nie może tak wyglądać. To nie może tak wyglądać. Musi być jakaś elementarna kontynuacja i na poziomie samorządowym, i na poziomie państwowym. Musi być ktoś, kto się upomni o rację stanu. I taką siłą jest Konfederacja, która o tą rację stanu się będzie upominać.